Siema. Z pierwszego tygodnia naszego pobytu w Meksyku, w którym to mieszkaliśmy w Meridzie, zostały nam jeszcze dwa filmiki, a potem będziemy się przenosić do troszkę bardziej luksusowych warunków, ale troszkę dużo bardziej zaniedbanego miasta, do Cancun, w którym będzie jeszcze parę części. Więc dla wszystkich 10 wyświetleń warto dalej montować. Dziękuję bardzo za to, że jesteście. Łapki w dół, w bok i no pozdro, pozdro.
Meldujemy się, że żyjemy. Jest chłodno, bo jest tylko o, już jest 23 stopnie, a jak wychodziliśmy, to było 19, więc nie było zimno.
O, zimno.
Jedziemy do Chichen Itza. Wydamy tam majątek na bilety, no ale mniejsza z tym. No i co, dzisiaj nie pada, więc w sumie tylko chodzi o to, żeby się zameldować.
No i jedziemy. Teczki wzięte.
Mnóstwo czasu spędzamy w samochodzie, ale no jakby wiedzieliśmy o tym, więc następne 3 godziny będziemy jechać 200 km. Jedziemy przez takie typowe miasteczko Kantunil, typowo meksykańskie miasteczko.
Kantunin.
Pokażę wam, jak to wygląda. Nie wiem, czy wam wcześniej wysłałam jakiś filmik, ale to są takie normalne ich zabudowy. Tam, gdzie pisze Coca-Cola, to znaczy, że to jest sklep. To jest taka ogólna <laughs> reklama każdego sklepu. Choć tutaj jest i tak ładnie. Jakaś bogatsza wioska. Spójrzcie, tutaj sprawdzają, oprócz tego, że dają, dezynfekują ręce. O, thank you. To jeszcze sprawdza kamera temperaturę.
Ja nie widzę siebie.
Ja siebie też nie widzę, ale pewnie gdzieś tam będę. Kamera jest bliżej ustawiona. W każdym bądź razie, no, tu zdezynfekowane ręce i tutaj kamera i sprawdzają nam Temperaturę, więc to u nas funkcjonuje. Znaczy tutaj funkcjonuje. Nawet w Niemczech tak nie ma.
Main god of this city. If I translate in English, Kukum means feather. Kan in Maya, in English, snake. Kukulkan means feather snake. Look, for example, Mexico Center.
O.
For example, the Toltecs and Teotihuacanos had the same god, chicos, but different. Always with the sunset, around 4 p.m. to 5 p.m.
Okej. Ale ludzi tutaj. Ja nagrywam. O, coś tu jest.
Where these people start to build this city down. This is the first temple.
Fundament.
Okej.
Yes, if you realize, not high temples, only like platforms. When the new culture arrived, they level and start to build this temple.
Okej. So that was original ground level.
Yes, exactly, exactly. If you realize, 2 meters, 3 meters deep. And here we have dinosaurs <laughs> over there in the corner.
A, iguana!
<laughs> 20 of those statues. Yeah, and this is an example how the archaeologists believe was this temple.
Czok mój.
Look,
Oh wow.
had a roof. Look, do you see those pillars?
Yes, yes, yes.
Had a roof on top, same thing. But the most important here, those pillars. Because each pillar was carved, because each pillar represents different person.
Oh, yes?
Yes, let me show you, please.
Jesteśmy rzekomo w największym mieście Majów, Chichen Itza. Nie będę tutaj za dużo o nim opowiadał, ponieważ mieliśmy przewodnika. Najwyższa piramida. Poza tym to jest nudne, jak się opowiada. To trzeba jechać samemu, sobie poczytać, a nie tam takie moje podniety słuchać. Przesłuchałem wcześniejszy odcinek, tylko się wkurzałem, że sam takie pierdolety opowiadam. To jest istotne, ale dla kogoś, kto się interesuje. Jak ktoś się nie interesuje, to będzie tylko zanudzany przeze mnie.
When Edward Thompson excavated, wow, he thousands of statues.
Łazimy, łazimy dla was. Trzeba to zobaczyć samemu, bo to jest... Tego się nie da opowiedzieć. No i plus tryliardy ludzi, a ponoć mało było, nie? Ponoć mało było. O, tam skaczą i tak dalej. Paczta, paczta. Ja już za zbytnich szczegółów nie będę opowiadał.
Ludzi jest mało, nie? Według iPhone.
Warto po prostu przyjechać, polecam. Chociaż Uxmal było mniej Chocomul.
Oblegane przez turystów, przez co było trochę bardziej jakby dostępne, taki większy spokój tam panował i refleksja.
Stolik.
No a tutaj jest jednak jak w Luna Parku.
<laughs> Okay. Look, chicos, this cenote was explored 3 times by Edward Thompson. And look, he found in this temple, in this cenote, sorry. Look.
People.
People, human bones.
Dead people.
In water.
In the water.
In water, yes, in water, yes. And a lot of jade stone, turquoise, different things.
Może to był coś w stylu grobu?
And
Nie, wrzucali tam ofiary.
because in this cenote, these people practice another human sacrifice.
No, okej.
Because the archaeology.
Bardzo wiele sklepów czy tam stoisk z pamiątkami było. Jesteś sobie w starożytnym mieście, są stragany porozstawiane, zupełnie żadnego prądu i można płacić kartą.
Pamiątki.
Przyłożył do telefonu jakiś czytnik i Revolutem sobie zapłaciłem elegancko, czyli jakby zegarkiem, nie? Coś pięknego, żeby tak zawsze było. Albo chyba zwykłą kartą, nieistotne.
Jesteśmy w Chichen Itza, w miejscu, gdzie jest boisko do gry w piłkę, ale według naszego przewodnika nie grało się tu w piłkę, bo to boisko było za duże na możliwości no, ludzkie, ponieważ te bramki są za wysoko, a piłka ważyła 4,8 kg. Z tego też powodu nie było łatwo tutaj trafić i miejsce to było używane do pokazania władzy i mocy, którą to miasto posiadało. Tak mówił nasz przewodnik. Jest główna wieża. Tam Agnieszka płaci panu. Mam nadzieję, że bez porwania. Na wejściu stoisk pełno rzeczy i oryginalne, i chińskie za dolara i możesz sobie wszystko kupić.
Mało chińskich rzeczy.
No nie wiem, tam gdzie była jedna strefa za dolara, to raczej nie było oryginalne. Tak tutaj wygląda. Ale to tylko wejście, ale i tak to i tak jest multum ludzi.
<laughs> Tomek błagam. O, zmień tą minę.
Taka
Nie mam zamiaru, bo robimy głupotę. Tak jest.
Jest godzina 14:59, czyli zachód jest generalnie za 2,5 godziny. Jedziemy na plażę, na taką różową plażę, znaczy woda na tej plaży jest różowa. I Tomek jest zmartwiony tym, że będziemy wracać po ciemku, ale też nie będziemy wracać po ciemku nie wiadomo jak długo.
No, z półtora godziny, spokojnie.
Ja nie mogę z tego, musiałam to po prostu uwiecznić. Tak więc będę nakręcać później jeszcze. Zgubiłam moją gumkę z satynem i stwierdziłam, że przeszukam cały samochód, żeby ją znaleźć. No i stwierdziłam, że zajrzę do schowka, którego nigdy nie otwieram, bo nawet nie wiedziałam, co tu jest. A w schowku? Tak, papier toaletowy. Tak więc jesteśmy przygotowani na każdą okoliczność.
Ja to po lewej fabrykę soli.
Akurat Tomek, akurat będziemy jechać po ciemku.
To będę miał rezerwę.
To Tomkowi się przyda.
Hej, dzisiaj mam... Teraz mam w sumie, bo już to pierwsze nagranie na GoPro, ale myśmy się już nagrywali. Dopiaty humor, bo jest już dosyć późno, a będziemy wracać po ciemku. Mamy 240 km do domu. Hola.
Siema, siema, siema. Jesteśmy w Las Colorades, czyli kopalni soli na Yucatanie. Kopalni soli morskiej. Tak naprawdę to jest fabryka soli. Oni odsalają wodę morską i w jednym z procesów odsalania woda leżakuje tak naprawdę w takich zbiornikach sztucznych odgrodzonych od morza i od innych zbiorników, gdzie woda ma inne kolory. I ten jest najbardziej efektowny, dlatego tu przyjeżdżają turyści, tacy jak my, żeby to zobaczyć. Pani przewodniczka nam opowiada, opowiadam to teraz wam po polsku, bo mi się nie chciało napisów wstawiać, to dużo bardziej czasochłonne. Opowiada o tym, w jaki sposób to przebiega, że woda w ciągu dnia, w zależności od tego, jak pada słońce, zmienia kolor, co jest, jak ktoś troszkę fizyką się interesuje, co jest jasne, ponieważ kąt odbicia i tak dalej. Nie chce mi się tłumaczyć, ale kurwa, jestem leniwy. Sorry za przekliny, ale nie mam scenariusza przygotowanego, więc sobie tak gadam.
W każdym razie ten proces odsalania, z tego co pani nam wytłumaczyła, ale nie chcę kłamać, bo nie wiem, czy ona się po prostu nie źle wypowiedziała po angielsku, przy czym jak dopytałem, powiedziała mi dokładnie to samo, więc zakładam, że to jest prawda, ale nie sprawdziłem tego. Proces odsalania składa się z kilku etapów, ponieważ to nie jest przez odwrotną osmozę, jak się robi w krajach arabskich, tylko przez dodatek, przez dodawanie bakterii, które jakby wypychają z wody sól, czyli zmniejszają zasolenie wody i przez to te bakterie przybierają taki kolor
Okay, that's why flamingos come here. Okay. It's really hot.
czerwony a skutkiem ubocznym tego, na odwrót, skutkiem ubocznym odsalania jest właśnie przybranie wody na ten kolor. Takie morze czerwone się robi. I w trakcie jak ta woda osusza, kwaczy, jak ta woda jest zmniejszona zasolenie tego zbiornika, następna woda wchodzi do innego zbiornika. Tam jest kilka etapów tego. Ona nam to wytłumaczyła, że najpierw jest woda filtrowana, w jakiś tam z grubsza, później są dodawane te bakterie, a później jak już te bakterie są dodane, to jest właśnie pompowane tutaj. Ona sobie tak leży, leży. Sól jest wypychana z niej, ta sól jest cięższa od wody, przy czym już jest nierozpuszczalna w wodzie, więc osiada na dno. Część jeszcze wody wyparuje. No i jak już proces odsalania jest zakończony, nie wiadomo ile to trwa, to woda jest spuszczana z tego zbiornika. Jest spuszczana z powrotem do morza, to zobaczycie zaraz na przebitkach, a sól jest maszynowo, kiedyś ręcznie, ale dzisiaj już maszynowo jest zeskrobywana z dna. I to tak krąży. Tych zbiorników tam było chyba z 20 czy 30, przy czym do zwiedzania jest tylko jeden dostępny. Na Google Maps dobrze widać, ile tam jest tych zbiorników.
The distances are not so big in Europe.
Myślałem, że tam można na dzika wejść, ale tam w sumie musieliśmy zapłacić za bilety jeszcze z przewodnikiem. Ale to poszło jak to poszło. Bardzo dużo zdjęć na Instagramie można sobie tam zobaczyć, albo na jakichś innych influencerskich portalach. Sam wstawiłem na Instagramie, ale nie rozbierałem się, nie robiłem żadnych zdjęć z drona. Przy czym bardzo ładne zdjęcia można tam zrobić. Dziękuję, polecam. Następny punkt wycieczki.
Popatrz. Nie, to nie jest sól.
Tak, to jest sól.
I czemu tutaj jest różowe, a tam nie?
No, nam opowiadała ci, bo w procesie odsolania.
No tak, no.
For example, the place in the world is Colombia. Colombia produces salt. And Senegal, Torrevieja, España, Australia, and Australia is more normal, Rio. But here is special. In Mexico, the company is CISA, this is the name, it stands for Spanish Industria Salinera de Yucatán. It's the second company largest the production of the salt, but it's number one for the quality. The process is natural.
Okej.
This is salt from the sea. The water is pink, but the salt here is purple.
Wiatr tutaj nie był mocny, ale na GoPro to nie wpływało za dobrze, nic nie słychać, co mówiłem. Coś tam srałem 3 po 3, nieistotne. A skoro to jest nieistotne, to czekały nas 3 godziny jazdy z powrotem do Meridy, dlatego srałem, bo się bałem karteli i tak dalej. Agnieszka to mnie wyśmiała chyba z 1000 razy. Ta dziewczyna też się śmiała i mówię, że kurde, Narkosów się naoglądałem na Netflixie. Po angielsku rozmawialiśmy. I Narcos Mexico też widziałem, no i trochę peniam, nie? One wyśmiały mnie. To pocieszyło mnie to, że mnie wyśmiały. Mówię, no może przeżyjemy. No i wtedy też poczułem się bezpieczniej. I zbieraliśmy się do domu. Także chwilę tam byliśmy tak naprawdę, 15, może 20 minut, może maksymalnie pół godziny. A tu przebitki. Jak na Meksyk to kibelki mają spoko.
Tomek nagrywa.
No, kibel. Agnieszka też nagrywa kibel.
Ja robię tylko zdjęcia.
Dobra, jedziemy na spotkanie z kartelami.
Natrafiłam się bardzo, dwóch bardzo miłych, bardzo przyjemnych przewodników,
Dzisiaj, no. Musisz się trzymać, bo pod słońce się nagrywasz.
którzy bardzo fajnie nam wszystko wyjaśnili. Są przede wszystkim bardzo mili, więc
Ale to było drogo, jak na tą chwilę.
tak, zapłaciliśmy 660 peso.
Pesos? Meksykański?
Chcesz tu zdjęcie jeszcze?
Nie. Dzisiaj jest jaki dzień?
Środa.
Środa. Zwiedziliśmy Chichen Itza. Tak chyba się to mówi. Mieliśmy bardzo przyjemnego pana, przewodnika, który nas oprowadzał o wszystkich zabytkach, opowiadał o wszystkim. Powiedział nam, co warto jest tam kupić, czego jednak powinniśmy unikać. No i za namową też tego pana pojechaliśmy na plażę Las Colorades się nazywa ta plaża?
Colorades.
W każdym bądź razie to są takie różowe akweny z wodą.
Tak naprawdę miejscowość się tak nazywa.
No, ale sam tam jest kopalnia, może nie kopalnia, tylko jest firma produkująca sól.
Sól.
No, wydobywająca z wody sól. No i wracamy. Tylko problem jest tego typu, że około 2 godzin czy tam 1,5 godziny będziemy jechać pociągu. I mój mąż <laughs> jeszcze trochę założy pampersa. <laughs> Ale damy radę, bo mamy też zapas.
To wyślij do ambasady ten filmik od razu.
Oni wiedzieli, tak, oni wiedzieli, że mój mąż boi się wszystkiego, więc może nie wszystkiego, tylko tego, ale zostawili nam różowy papier w schowku. Tak, więc jak coś, to mam zabezpieczenie. Jakby Tomkowi puściły nerwy. <laughs> Oj, to się, kochani, za dużo
Netflixa.
Netflixa i Narcos.
Na jednym pączku dzisiaj jestem, na jednej bułce.
Nic nie jadł, nic nie pił.
No ale w sumie ty nie jadłeś, nie, ty jadłeś tyle co ja. Ja zjadłem tego batona, to co kupiłaś za 12 pesos.
No ale jeszcze batonika Milky Way'a zjadłam. W każdym bądź razie,
Jeszcze żyjemy, że ja jeszcze głodny nie jestem.
no ale mnóstwo czasu poświęciliśmy na to,
Wszędzie dojechać, jak zwykle.
żeby dojechać, tak, kilka godzin dosłownie. Teraz powrót z Las Colorades też będzie trwał 3 godziny, więc...
Będzie trwał jeszcze 3 godziny, kurwa, Aga, nie jesteśmy.
Nie jeszcze 3 godziny, tylko jeszcze tam 2 godziny, nie wiem.
No, na pewno, jeszcze jedziemy dopiero pół. 40 minut jedziemy.
Ale nakurwiasz tym autem masakrycznie, więc... Nie, nieważne, że przepisy tutaj są jakieś obowiązują.
Nie ma żadnych przepisów.
2 godziny będziemy jechać.
Nie, weź, powiedz mi szczerze. 2 godziny 20 minut pewnie.
Nie, 2 godziny.
Powiedz mi szczerze.
No 2 godziny jebane, o co ci chodzi? 2 godziny będziemy jechać.
Nie kłamiesz.
Tak pokazuje nawigacja, jak będzie naprawdę...
Jak 2 godziny i co jest poprzez 2H i co jeszcze? Ile?
Tylko jest szyba brudna.
Daj na 2,5 po prostu. Jedziemy 110, po lewej kolarze, nie wiem, czy było widać na kamerze.
120 jedziemy za ciężarówką. No, prawie 120. Także ona wyznacza nam tempo. Ciężarówka wyznacza nam tempo. Bo to jest 60, a my jedziemy za ciężarówką 120. Jak ona przebije się, to na mury będzie przebijać. Ale jej się chyba też śpieszy przed zwrotem.
Boże, ja nie wiedziałam, co mam robić, bo myślałam, że to
Ja już robiłem sobie miejsce w razie wypadku.
ciężarówka po prostu nie wiedziałam, co się dzieje, nie?
Osobowe auto na trzeciego wyprzedzało, także z naprzeciwka do zera praktycznie musieli zwolnić, bo auto, które wyprzedzane, w ogóle nie widziało, że ktoś go wyprzedza, nie patrzył w lusterka.
I czy on hamował później już, nie?
No, później hamował, ale nie zjechał na bok i tak.
Tak migają tutaj żarówki.
Każdy ma oświetlenie jakie chce. Lub nie ma też. O kurwa, temu długimi mryga, a ten to ma w piździe. Ten totalnie w piździe ma tą ciężarówkę. Totalnie, bo ten do długich jechał. Nie było widać, nagrałeś to?
Tak.
Ta ciężarówka przed nami wyprzedzała drugą ciężarówkę, a drugi z naprzeciwka mu mrygał, żeby go nie wyprzedzał. W piździe, no.
Jeszcze żyjemy.
Ale dobrze na tym widać, że jedno światło mamy, na aparacie dobrze widać.
No, widać, no. Jeszcze żyjemy. Zachód słońca. Co prawda nie widać tego tak na telefonie, ale
Ale pięknie. A, wyciągniesz kolory.
szczególnie w tym brudną szybę. A propos podróżowania nocą, jedziemy. Mamy jeszcze z pół godzinki drogi do hotelu, znaczy do pokoju.
Uj, moi nawigatorzy mnie opuszczają.
Merida prosto. Idziemy przez jakieś miasteczko? Nie, to jest skrzyżowanie tylko, nie?
No. Ci jeden na... Gdzieś tam jest.
Ślepie jest przez uszy.
No ale akurat skrzyżowanie mieli okazję oświetlone. No i z powrotem w ciemność.
Dojechaliśmy bez problemu. Nikt nas nie napadł, nikt nas nie zabił. Panikowałem. A my słyszymy się albo widzimy w następnym odcinku.
Szybko mi się przypomniało, no. On chyba cię nie widział.